PlayStation 4, konsola ósmej generacji konsol, została zaprezentowana 20 lutego 2013 roku podczas imprezy PlayStation Meeting w Nowym Jorku. Podczas targów Gamescom w 2013 potwierdzono, że wejdzie do sprzedaży 15 listopada 2013 roku w Ameryce Północnej i 29 listopada w Europie. Konsola została wyceniona na kwotę 399 euro, co oznaczało 100 euro mniej niż konsola konkurencyjna, która kosztowała 499 euro. Była droższa ze względu na dodawany Kinect. Nad konsolą pracowano aż 5 lat. Została oparta na architekturze procesora x86. 64-bitowa konsola wyposażona w 8 GB RAM GDDR5. Procesor oparty na mikroarchitekturze Jaguar zaprojektowanej przez firmę AMD z taktowaniem 1,6 GHz na rdzeń. Za wyświetlanie obrazu odpowiadał układ graficzny AMD Radeon o mocy 1,84 teraflopa. Był to delikatnie mocniejszy układ niż w konkurencyjnym Xbox One, gdzie tam osiągał jedynie 1,31 teraflopa. Konsola posiadała napęd Blu-ray, dysk twardy o pojemności 500 GB. Nowością w konsoli był nowy kontroler DualShock 4 z nowymi przyciskami. Nie było klasycznego Start i Select, a Share, który otwierał specjalne menu, w którym można było zrobić zrzut ekranu, nagrać film czy udostępnić rozgrywkę za pomocą aplikacji Twitch oraz przycisk menu, który tak naprawdę był uniwersalny. Raz działał jako start, a raz otwierał menu gry. Kontroler posiadał nowości, takie jak touchpad, zwany bardziej gładzikiem, lampkę sygnalizującą to, co się dzieje w grze lub naładowanie kontrolera albo jego ładowanie oraz głośnik, który wydawał dźwięki z gry. Gładzik używany był w grach jako dodatkowy przycisk, który można było wciskać lub smyrało się palcem, aby wykonać coś w grze. Gładzik jest to coś, co mogliśmy w trochę innej wersji zobaczyć w PlayStation Vita. PlayStation dostało nowe, odświeżone menu. Bardzo łatwe i przyjemne w obsłudze. Można było robić screeny z gier, transmitować grę na Twitch, wyjść do menu i powrócić do gry. To, co pokazywało menu, było czymś świeżym i nowym w porównaniu do ciężkiego i czasem mało intuicyjnego, zwłaszcza z początków interfejsu PlayStation 3.
Konsola była duża, lecz nadal mniejsza niż konkurencyjny sprzęt. Posiadała wbudowany zasilacz. Przyciski na niej były dotykowe, a po środku konsoli szedł pasek LED, który informował użytkownika o wyłączeniu konsoli lub podświetlając się na pomarańczowo o uśpieniu jej. W zestawie z konsolą można było znaleźć w każdej premierowej edycji konsolę z dyskiem 500 GB, kontroler DualShock 4 oraz kamerę PlayStation Camera. Konsola odtwarzała filmy Blu-ray, lecz w konsoli zabrakło czytnika płyt audio. Jeżeli posiadaliście bibliotekę z ulubioną muzyką, to na PlayStation 4 nie dało się otworzyć muzyki, za co krytykowane było Sony. Lecz te tłumaczyło się możliwością odtwarzania muzyki przez Spotify lub YouTube. Po raz pierwszy w historii firmy do grania po sieci wymagany był abonament PlayStation Plus. Jedynie gry darmowe nie wymagały posiadania go. Była to nowość, do tej pory w poprzedniej konsoli nie był on wymagany. Abonament jako konkurencji dawał możliwość grania w gry płatne po sieci. Co miesiąc nowe gry na PlayStation 4, PlayStation 3 oraz PlayStation Vita, jeżeli ktoś posiadał wszystkie wspomniane konsole. Gry na konsoli FAT premierowej odtwarzały się w rozdzielczościach 720p, 900p oraz 1080p, gdzie większość gier odtwarzała się w 1080p. Co było podkreślane, gdyż konkurencyjny Xbox One większość gier odtwarzał jedynie w rozdzielczości 900p. W 2016 roku Sony postanowiło zapowiedzieć dwie nowe konsole, Slim oraz Pro, gdzie Slim poza pomniejszonym wymiarem i mniejszym poborem prądu nie różnił się od konsoli premierowej. Natomiast wersja Pro była już ulepszona. Z wyglądu przypominała, jakby ktoś położył dwie konsole w wersji Slim na siebie. Wraz z tymi konsolami wyszedł nowy kontroler DualShock 4 V2, polepszony czas pracy na baterii oraz nowości, dodatkowy pasek LED na gładziku. Ten kontroler działał również z poprzednimi konsolami. PlayStation 4 Pro dostało mocy. Była to zdecydowanie lepsza niż podstawowa wersja, czy wersja Slim. Zmienił się procesor graficzny, który posiadał już moc 4,2 teraflopa, co pozwalało na granie w 60 klatkach oraz rozdzielczości 4K, chociaż jak wiemy, to zależne było od danej gry. Konsola Xbox One dostała wsteczną kompatybilność. Sony nigdy nie zdecydowało się na wprowadzenie takiej opcji. W Stanach mieli o tyle lepiej, że powstał abonament PlayStation Now, który pozwalał na granie w gry z poprzednich konsol.
Jeżeli chodzi o gry, to konsola miała masę świetnych gier wydawanych jedynie na PlayStation 4, które okazały się wyśmienite. Kontynuacja serii, czyli God of War, Uncharted 4 Kres Złodzieja, Gran Turismo Sport czy The Last of Us Part 2 oraz nowości jak Horizon Zero Dawn. Sony od zawsze było znane z nietypowych rozwiązań, jak Wonderbox do PlayStation 3 czy PS Move. W przypadku PlayStation 4 też nie było inaczej. Dostaliśmy coś o nazwie Play Link, czyli aplikację na tablet lub telefon, dzięki której mogliśmy grać ze znajomymi w gry imprezowe. Powstały takie tytuły jak To jesteś ty, gra, w której każdy z graczy tworzy awatar w aplikacji, a następnie są dobierane pytania, na które odpowiadamy na swoim telefonie lub tablecie. Jest to świetna zabawa dla całej rodziny czy znajomych na imprezach. Wiedza to potęga, tytuł, w którym odpowiadamy na pytania z różnych dziedzin. Taki Buzz z PlayStation 3, lecz bez akcesorii. Ukryty plan, gra, która bardziej jest filmem interaktywnym niż grą, gdzie wcielamy się w policjanta, który musi rozwiązać zagadkę kryminalną. Można grać w pojedynkę lub w kilka osób. Wtedy odpowiedzi wybierane na ekranie telefonu są losowane i wypada różnie. Raz to, co chcecie, raz ta odpowiedź, gdzie było najwięcej głosów. Tak jak wspomniałem, Sony lubi nowe technologie. Pamiętacie, że produkowali telewizory 3D, a gry od Sony na PlayStation 3 prawie każda miała możliwość uruchamiania w 3D. Nikt już tego nie chciał, 3D, bo męczyło to oczy, trzeba było siedzieć na wprost odbiornika. Sony zwęszyło nowy trend. Każdy producent wydawał swój VR. Okulary do wirtualnej rzeczywistości. Były to takie, że wkładaliśmy telefon, albo i takie, jak zrobiło Sony. Sony w 2016 roku wypuściło PlayStation VR. Ale żeby z tego korzystać, potrzebowaliśmy kontrolerów Move z PlayStation 3 lub pada DualShock 4, co było mniej wygodne w grach, oraz wymaganej kamery, więc jeżeli nie mieliśmy jej wcześniej, poza zestawem VR musieliśmy dokupić kamerkę. W przypadku premierowych konsol była w każdym zestawie, lecz w późniejszych oraz w edycjach Slim i Pro nie była dołączana do każdego zestawu. PlayStation VR miał ekran OLED o wymiarach 5,7 cala i rozdzielczości Full HD 1080p. Minusem jest to, że urządzenie potrzebne do obsługi VR nie wspiera HDR, więc trzeba było wyłączać podczas grania. Gracze narzekali, że nie wspiera HDR i trzeba wyłączać do grania na okularach, a po ograniu włączać ponownie.
Sony wysłuchało graczy i wypuściło nową wersję VR-a, która miała poprawiony headset oraz nowy moduł, który podłączaliśmy okulary z konsolą. Wspomniany moduł wspierał już HDR, więc nie musieliśmy już przełączać trybu HDR. Gry na Gogle VR były różne, od strzelanek na szynach czy typowych horrorów, ale także znanych hitów już wcześniej, wydanych jak Skyrim czy Minecraft. PlayStation 4 okazała się wielkim sukcesem. Masa świetnych gier wydanych jedynie na konsolę. Również gry multiplatformowe wyglądały lepiej, a nawet zdarzały się tytuły, gdzie to właśnie wersja na PlayStation 4 działała lepiej. Napiszcie w komentarzach, jak wy wspominacie konsolę PlayStation 4. W jakie gry waszym zdaniem najlepiej się grało? Jakie gry uważacie za najlepsze?